Ojciec Piotr Matuszczak, proboszcz Kołobrzeskich Franciszkanów, to u was to wielkie historyczne święto w Kołobrzegu już w najbliższą niedzielę.
Zgadza się, piętnastego kwietnia w niedzielę wprowadzenie relikwii błogosławionego Jana Pawła drugiego. Wielkie wyróżnienie, ale także wielki zaszczyt dla naszej parafii, dla naszego klasztoru, ale także myślę dla społeczności całego naszego miasta.
Po raz pierwszy chyba coś takiego, takie wydarzenie na taką skalę ma miejsce w naszym mieście. Pomijając wizytę Jana Pawła drugiego.
Tak, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Jan Paweł drugi, ówczesny kardynał Karol Wojtyła, był obecny w Kołobrzegu z racji jubileuszu. Była rocznica, dziewięćset siedemdziesiąta piąta rocznica utworzenia biskupstwa w Kołobrzegu. I dzisiaj, można powiedzieć, powraca ponownie do nas jako relikwia kropla krwi Jana Pawła drugiego. Tym razem pozostanie już między nami i te relikwie będą w naszym kościele na stałe umieszczone.
Jak to organizacyjnie wszystko było zrobione?
Ponieważ w naszym kościele franciszkańskim ten kult błogosławionego Jana Pawła drugiego jest żywy, z dniem beatyfikacji wprowadziliśmy nabożeństwo ku czci błogosławionego Jana Pawła drugiego. Także ten fakt obecności Karola Wojtyły w Kołobrzegu, także w naszym klasztorze, on jest cały czas żywy wśród, wśród mieszkańców, wśród parafian. Dlatego postanowiliśmy zwrócić się do kardynała Stanisława Dziwisza o relikwię błogosławionego Jana Pawła drugiego. Wysłaliśmy list z prośbą, dołączając oczywiście zdjęcie, to pamiętne zdjęcie, kiedy kardynał Karol Wojtyła wraz ze swoim sekretarzem, księdzem Stanisławem Dziwiszem ówczesnym, wychodzą z naszego klasztoru.
Przy tym drzewie, które jest cały czas.
Przy tym drzewie. Tak.
Mhm.
Dwa były drzewa. Na zdjęciu są dwa drzewa, dzisiaj jest jedno, jednego, jednego nie ma.
Powiedzmy, to jest wydarzenie w sferze tej mistycznej, religijnej. No nie będziemy o tym mówić, bo to każdy w swoim sumieniu jakby z tym się zmierzy. Natomiast pomówmy o wątkach świeckich, bo gdyby to traktować w kategoriach medialnych, no to jest wydarzenie medialne, będzie dużo ludzi. Ale czy to też promieniuje na osoby, dla których jest to obojętne, a powiem tak, że są osoby, które mają wręcz negatywne, nie mówiąc wrogie nastawienie. Na przykład mówią, na nich takie świadectwo obecności nie działa. Pamiętamy dyskusję nad tym, czy serce Jana Pawła drugiego ma trafić do Polski.
Wywołało to tak burzliwe dyskusje, że zarzuty były, że średniowiecze. Jak, jak ojciec proboszcz do tego podchodzi, ksiądz ojciec proboszcz, i jak mają podchodzić, czy też jakich oczekujecie nastawień kołobrzeżan?
Oczywiście dla ludzi wierzących jest to wydarzenie na tym poziomie religijnym rozpatrywane przede wszystkim, natomiast myślę, że dla tych, którzy uznają się jako niewierzący, to wydarzenie jest też wydarzeniem niepowtarzalnym. Pomijając już całą sferę wiary i ducha, myślę, że Jan Paweł drugi jest dla nas wzorem człowieczeństwa. On przez cały swój pontyfikat ukazywał wartości, którymi, którymi mamy żyć, które tak naprawdę kształtują człowieka i powodują, że żyje nam się lepiej i, i że to nasze życie nabiera konkretnego sensu i konkretnej, konkretnej wartości. Zdaję sobie sprawę, że komentarze będą różne. Mam świadomość też tego, że nikogo, innym taki nawet nie jest mój zamiar, żeby nikogo na siłę, tych, którzy są przy, stoją przy swoim stanowisku dość mocno, żeby ich na siłę przekonywać, bo też mam świadomość, że jest gro ludzi takich, którzy na starcie mówią nie, dlatego że no jest to wydarzenie, które chcąc nie chcąc identyfikuje się z Kościołem. I, i tak to było, tak jest i tak będzie. Natomiast myślę, że Jan Paweł drugi jest dla nas świadkiem wiary, ale też świadkiem człowieczeństwa i możemy od niego się uczyć, jak żyć, jak postępować, aby to swoje życie przeżyć godnie, przeżyć dobrze i budując na konkretnych wartościach i stając się człowiekiem w tych takich zwykłych, prozaicznych sprawach dnia codziennego.
A jak się ksiądz odnosi na przykład do tego, że przecież jest serce Chopina w Polsce. W tradycji świeckiej także oddaje się cześć prochom. Zmumifikowani leżą, prawda? Już nie mówię o wielkim wodzu rewolucji, do którego pielgrzymują na Placu Czerwonym, czyli pielgrzymowali Rosjanie. Więc tutaj nie, niekoniecznie to, rozumiem, oznacza, że tylko Kościół ma na relikwie jakby patent.
Powiem prosto i, i tak może obrazowo. Tak to już jest, że człowieka, którego się kocha, którego się ceni, po prostu z nim chce człowiek przebywać i chce z nim być. Jak najczęściej. To na przykładzie ludzi, którzy darzą się uczuciem, którzy są zakochani. Oni ile czasu by ze sobą nie spędzali, zawsze będzie tego czasu mało. I, i zawsze znajdą czas na to, żeby być razem ze sobą. Myślę, że Generalnie jest tych ludzi, których cenimy, którzy, którzy są ważni dla nas, chcemy być z nimi i szczególnie ma to wydźwięk, jeżeli chodzi o Jana Pawła drugiego, naszego rodaka, papieża, ale także już błogosławionego, a więc tego, który swoim życiem zaświadczył, że żył pięknie i żył godnie. I na pewno to jest ważne, że, że on będzie, będzie pośród nas. Tutaj było wspomniane o, o tym sercu Chopina i tutaj były też te kwestie serca, obecności serca Jana Pawła drugiego na Wawelu. Myślę, że to, że Jan Paweł drugi spoczywa w Watykanie, to jest godne miejsce i, i, i tak powinno być. Był papieżem Polakiem, ale był papieżem i, i ojcem całego Kościoła i, i, i cały świat tak naprawdę z nim się identyfikuje. I Rzym jest takim miejscem, gdzie, gdzie, gdzie łatwiej jest każdemu dotrzeć i modlić się za wstawiennictwem błogosławionego.
Dziękuję bardzo. Prosimy o zaproszenie wierzących, niewierzących i wszystkich, którzy słuchają Radia Kołobrzeg w tej chwili.
Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich, nie dla ludzkiego oka, nie dlatego, że wypada, ale z potrzeby serca. Zapraszam wszystkich na te uroczystości, które rozpoczniemy w niedzielę, w niedzielę Miłosierdzia Bożego, które tak mocno propagował i cenił Jan Paweł drugi. O godzinie dziesiątej procesyjne wejście do kościoła z naszego klasztoru z relikwiami. Będzie nam w tej uroczystości przewodził ksiądz biskup Edward Dajczak, ordynariusz naszej diecezji. Będzie także obecny z Koszalina chór Et in Terra pod dyrekcją pani Moniki Zytkę. Będzie także orkiestra strażacka z Ustronia Morskiego. Chcemy w tym dniu być razem i chcemy budować jedność i, i chcemy poprzez naszą obecność dać świadectwo temu, że cenimy Jana Pawła drugiego, że chcemy, aby ta historyczna chwila głęboko zapadła w serca każdego z nas.
Myślę, że zapadnie jak technicznie, że tak powiem, w którym miejscu będą przebywać relikwie po wprowadzeniu do kościoła.
Już jest przygotowane miejsce, relikwie będą na stałe w prezbiterium kościoła po lewej stronie, na bocznej ścianie. Jest już gablota odpowiednio zabezpieczona, ona jest podświetlona, także te relikwie nie będą wyciągane gdzieś tam z sejfu od czasu do czasu, ale będą na stałe, będzie można przyjść, pomodlić się w czasie nabożeństw, w czasie mszy świętych, ale także w cichości serca, tak osobiście, indywidualnie. Spotkać się sam na sam z błogosławionym Janem Pawłem drugim.
Dziękuję bardzo. Zażartuję na koniec, bo zawsze coś próbujemy tak mniej patetycznie.
Takie relikwie chyba każda dziewczyna daje chłopakowi, jak są zakochani, jak ksiądz właśnie mówił. Daje mu nieraz kosmyk włosów. Jola, dawałaś?
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, nie dawałaś relikwii. Ale jest to, jest to, można powiedzieć, że są takie relikwie miłości?
No jest to jakiś, jakiś wyraz i tru-, trudno, trudno mówić, trudno mówić tutaj o, o relikwiach.
Że niekoniecznie trzeba na kolanach?
Natomiast, natomiast no to jest też jakiś, jakiś dowód tego, że ta osoba dana jest dla nas ważna i
I to analogicznie możemy powiedzieć, że kochaliście Jana Pawła drugiego, to idźcie do Franciszkanów teraz.
zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w niedzielę. Dziękujemy.
Nie, niezbyt frywolny ten żart na koniec.
Myślę, że w granicach przyzwoitości.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Studio Bałtyk, za chwilę następni goście.